100 milionów Robux. Czy tajemniczy prezent za rok?
Biorę Robuxy! Daj mi moje pieniądze!
Myślę, że wezmę tajemniczy prezent.
Myślę, że będziesz zaskoczony, Pipo.
Cześć, czy mogę dostać taniego burgera?
Teraz jestem właścicielką tej restauracji. Już nigdy nie zjesz burgera!
Dlaczego wróciłaś do domu, Sasza? Myślałem, że się wyprowadziłaś.
Teraz jestem właścicielką tego domu. Ty i tata macie jeden dzień, żeby się wynieść.
Sasza, nie rób nam tego! Jesteśmy twoją rodziną.
Nie obchodzi mnie to. Możecie spać w tym kartonie.
Już od roku jesteśmy bezdomni. Masz jeszcze mój tajemniczy prezent, tato?
Tak, Pipo! I teraz w końcu mogę ci powiedzieć, twój prezent to bycie właścicielem Roblox.
Teraz mogę w końcu wszystko naprawić.
A kto cię wpuścił do mojego domu, Pipo?
Teraz jestem właścicielem Roblox i zdecydowałem się zbanować cię z serwera.
Pipo, proszę, wybacz!
Każdy like to kolejny dzień, w którym Sasza jest zbanowana. Chcesz się dowiedzieć, jak zdobyć Robuxy? Wejdź na mój profil.